Czytam właśnie książkę Gregga Bradena Efekt Izajasza i jest to książka napisana ponad 10 lat temu. Przeczytam fragment. Jakie zdarzenie mogłoby sprawić, że nieważne byłyby różnice w wyglądzie i codzienne troski, a wzbudzona zostałaby pamięć o wspólnej historii, prowadząc do wspólnej przyszłości w jedynym świecie, jaki znamy? Według jednej z opinii, jako ludzie i narody tak bardzo oddzieliliśmy się od ziemi i od siebie nawzajem, że jedynie kryzys na ogromną skalę może wzbudzić w nas wspomnienie jedności i przywrócić możliwość współpracy. Co dziwne, wygląda na to, że chwile nieszczęścia wzbudzają w nas najgłębsze pokłady wiedzy, które wyrażają się w postaci naszych największych atutów, by zatriumfować nad wspólnie doświadczanymi ciężkimi próbami. W takich chwilach wspólny cel bierze górę nad wszelkimi różnicami etnicznymi, społecznymi i kulturowymi. Historia dowodzi, że w chwilach kryzysu różnorodne populacje zbliżają się do siebie. I potem Greg podaje przykłady. Od czasu wydania tej książki tych przykładów namnożyło się naprawdę sporo. Jako społeczeństwa i narody potrafiliśmy pokazać nieraz sami sobie <laughs> nawzajem, że jest w nas ruch ku pomocy, że nieważne właśnie te granice formalne, te różnice w formach, w jakich tu się przejawiamy. Ale to jest za mało. To jest za mało. W tym się można spełniać. W tym się można rozmiłować, w tej pomocy potrzebującym, w tej pomocy to można robić. Biec na ratunek, gdy jest bieda. To wręcz dobrze jest robić. Ale to za mało, to za mało. Dlatego, że ile razy ograniczało nas takie zbiorowe myślenie, że komuś jest za dobrze i dlatego nie możemy się podzielić z innymi ludźmi tym, co piękne, dobre, co cenne, bo jesteśmy wtedy osądzani jako nienaturalni, odrzucani, bo jest nam zbyt dobrze.
Być może te czasy właśnie, gdzie dosłownie z tą pomocą trzeba biegać naokoło. <laughs> Może to nie jest śmieszne w tych poszczególnych przypadkach, prawda? Ale po prostu jako mechanizm zjawiska, że dostaliśmy tyle tych wyzwań, tyle tych wyzwań, że naprawdę z góry to tak wyglądać może. Także może ktoś poczuć się urażony, ale to naprawdę nie jest moją intencją, by kogokolwiek urażać, czy właśnie zatrzymywać go w dobrych, naprawdę wspaniałych czynach pomocy innym. Natomiast tak, ten świat, tak zwany 5D, wymaga otwarcia się na dzielenie się tym, co jest dobre w czasach, kiedy jest ci dobrze. My naprawdę moglibyśmy tak działać. Nie czekać, aż będzie zagrożenie. Nie czekać, aż będzie wyzwanie. Po prostu żyć z otwartym sercem. Przestać się tego bać. Co się potem dzieje z tymi wszystkimi czynami, które w zrywie wykonamy, przekroczymy te granice etniczne czy jakieś inne formalne sytuacje, typu, że ktoś jest, nie wiem, dyrektorem, jest nadrzędny i robi coś razem z jakimś pracownikiem najniższego szczebla i nie ma to znaczenia, kto pełni jaką funkcję, bo są razem w jakimś działaniu pięknym. Gdzie to potem jest? Gdzie jest ta równość? Gdzie ona mieszka na co dzień? Gdzie jest to otwarcie? O to mi chodzi, żebyśmy nie zasypiali w tej swojej dobroci, bo ona jest. Jest.